Część z Was zapewne dobrze kojarzy influencerkę Strulax. Zarówno na swoim TikToku, jak i na Instagramie ma ponad sto tysięcy obserwujących. Na fali jej wzrastającej popularności Strulax została zaproszona do FOMO, gdzie mogliśmy poznać ją jeszcze lepiej. Największą burzę wzbudził wątek dotyczący jej zaburzeń lękowych skorelowanych z byłym partnerem. Influencerka zdradziła, iż kiedy miała zaledwie dziewiętnaście lat, weszła w bardzo toksyczny związek z dużo starszym od niej mężczyzną. Jednak przez bardzo młody wiek nie była świadoma, że ma do czynienia z kompletnym narcyzem, który na początku relacji traktował ją jak księżniczkę i zasypywał love bombingiem, a z czasem zaczął stawać się przemocowy. Finalnie sytuacja zrobiła się na tyle poważna, że kiedy raz wyszła z jego mieszkania, dostała zapaści serca, nagłówki magazynów grzmiały. To z nią łączony jest Fabijański. Dziewiętnastoletnia Zofia przerwała milczenie i zdradziła kulisy ich relacji. Zosia wspomniała, iż popularny mężczyzna miał trzydzieści dwa lata, kiedy ona miała dziewiętnaście. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Fabijański miał trzydzieści pięć lat. Miało to być około dwóch miesięcy. Fabijański mówił, że nie było to nic długotrwałego, kiedy został zapytany o Strulax, oznajmując, że już ich nic nie łączy.